Dobrze, czy oglądacie Big Brothera?
Oglądałam, tylko ostatnio niestety nie miałam czasu przez ostatnie 2 tygodnie, więc nie wiem, co tam się wydarzyło.
Otrzymałam taki feedback od ludzi, z którymi rozmawiam, że na przykład wasza w ogóle edycja była ciekawsza.
Tak, wydaje mi się, że to przez to, że ten nasz Big Brother powrócił po 10 latach, więc wszyscy naprawdę oczekiwali i cieszyli się z tej nowej edycji, obejrzeli. Wtedy też były wakacje trochę, może dzieciaki nie miały co robić, nie musiały chodzić do szkoły, więc oglądały. A teraz jednak nowy rok szkolny się zaczął, druga edycja, była też konkurencyjne, były programy, więc myślę, że dlatego troszeczkę mniej ludzi ogląda, ale to nie znaczy, że jest mniej ciekawy. Ja myślę, że ci ludzie też są ciekawi. Szczególnie Kamil jest naprawdę taką interesującą postacią, trudno go rozgryźć.
Czyli co, uważasz, że Kamil ma jakby wszelkie predyspozycje do tego, aby zwyciężyć? Jak uważacie?
Moim zdaniem nie do końca, ponieważ moim zdaniem ten program musi zwyciężyć akurat osoba najbardziej naturalna, a Kamil taką osobą nie jest z tych odcinków, co widziałem, ponieważ nie oglądałem za dużo. Niestety byłem zmuszony, <laughs> bo ja nie jestem z tych osób, którzy oglądają, więc... Ale z tego, co wiedziałem, to moim zdaniem on nie jest naturalny i najmniej zasługuje na wygraną.
No dobrze, zobaczymy.
Do końca nie zgadzam.
O, pierwsza kłótnia.
Ja myślę, <laughs> że każdy zasługuje na wygraną. On jest naprawdę barwną, ciekawą postacią, więc dlaczego nie?